Dzisiejszym gościem jest Agnieszka Lewandowska. Agnieszka wraz z mężem i z dziećmi zwiedzają cały świat. Witam Cię, Agnieszko.
Cześć Bogusiu, witaj.
Agnieszka, powiedz, od czego to się zaczęło, że zaczęliście podróżować?
Wiesz co, my z mężem podróżujemy praktycznie od bardzo, bardzo dawna. Mój mąż to w ogóle z mlekiem matki, <laughs> można powiedzieć, wyssał podróże, bo jego rodzice są podróżnikami. W tym momencie są już ponad 70 lat mają, a bardzo intensywnie podróżują w niesamowitych kierunkach, bo na przykład wyjeżdżają na wakacje do Argentyny czy do Armenii. I są to trekkingi górskie, więc podróżują bardzo, bardzo w takim stylu wymagającym, nawet dla takich starszych już ludzi, więc jest to niesamowite. No i jak mój mąż był młodym dzieciakiem, no to oczywiście zabierali go na wszystkie swoje podróże, więc Marcin do tej pory się chwali, że to było takie niezwykłe, że mając 16 lat był z rodzicami w Nepalu ponad miesiąc na trekkingu. To było faktycznie niesamowite. No a ja nie wyssałam od <laughs> mleka matki podróży, bo moi rodzice raczej byli domatorami, chociaż też oczywiście raz w roku jeździliśmy na wakacje, ale zaszczepili we mnie taką chęć świata, bo zdecydowałam się na studia na geografię i tak naprawdę koniec liceum i już całe studia, no to były takie dla mnie mocno podróżnicze. Więc podróżowaliśmy też z mężem, jak się poznaliśmy, też się poznaliśmy dzięki podróżom, bo ja planowałam wyjazd do Gruzji i chciałam uzyskać więcej informacji, w ten sposób poznałam Marcina. Więc te podróże w naszym życiu są, można powiedzieć, od zawsze.
A podróżujecie też z dziećmi. Powiedz, Agnieszka, jak wygląda taka podróż z tak małymi dziećmi?
Wiesz co, dla nas może jest łatwiej, bo po prostu mamy takie poczucie, że łatwiej nam zajmować się dziećmi w trakcie podróży niż w domu. W domu dzieci ciągle coś chcą, są wymagające, chcą się z nami bawić, chcą tutaj coś jeść, tu jakąś bajkę i tak dalej. Natomiast w trakcie podróży dzieci ciągle mają nowe atrakcje. Zmieniamy miejsca pobytu, przemieszczamy się do nowego hotelu, nowego pensjonatu. Ciągle odkrywają nowe rzeczy, spotykają nowych ludzi. Dla nich kontakt z recepcjonistą czy z panią kelnerką jest zawsze ciekawy, bo w ogóle dzieci niesamowicie otwierają innych ludzi, których spotykamy w trakcie podróży. Jeśli byśmy sobie siedzieli przy stoliku we dwójkę, to nie zawsze ktoś do nas zagada, nie zawsze poruszy jakieś tematy, a jak jesteśmy z dziećmi, to to naprawdę przełamuje wszelkie bariery. Więc tak naprawdę dzieci mają masę atrakcji w trakcie podróży i to nas No i to nam daje po prostu siłę, żeby to <laughs> przetrwać, te wszystkie trudy może dłuższych lotów czy dłuższych godzin w autokarze, które czasem nas czekają podczas podróży. No łatwiej jest w podróży, tak? Łatwiej jest w trakcie tych atrakcji, że tutaj widzą jakiś nowy zabytek, tu spacerujemy po parkach, płyniemy łódką na przykład, czy bawimy się na plaży. Bardzo takie różnorodne są te nasze podróże, więc łatwiej jest w podróży. O tak.
Powiedz, jak dzieci zachowują się w podróży?
Nasze dzieci są bardzo otwarte, nie tylko w podróży, ale praktycznie zawsze, więc chłoną tą atmosferę, w której jesteśmy. Na przykład jak jesteśmy na placu zabaw, to często się zdarza taka sytuacja, że dzieciaki z innych kultur do nich podchodzą i mówią w innym języku. I powiem Ci, że nasze dzieci świetnie na to reagują, czasami chcą się uczyć nawet, od razu podbiegają do mnie, pytają: mamo, zapytaj, jak ta dziewczynka albo jak ten chłopiec ma na imię. I tak naprawdę przełamują te bariery. Interesują się wszystkim. No, w ogóle nasze dzieci są w wieku 3 lata, teraz już starsze, bo będzie miał Wojtek, będzie miał 4 w przyszłym roku, a Klara będzie miała 6 w tym roku, w listopadzie, więc to jest taki wiek, kiedy nie do końca się tego wstydzą i nie do końca się boją jeszcze pewnych rzeczy. Więc chyba taki najlepszy moment, że najłatwiej jest im podjąć decyzję. Tak, to rozmawiam, tak, to idę, bawię się, tak, to zagadam, a nie są takie, wiesz, przestraszone wszystkiego. Są naprawdę bardzo otwarte w podróży.
A powiedz, jakie kraje już zwiedziliście?
Oj, bardzo dużo. Ja mam na swoim koncie chyba już 71 krajów. Mój mąż też zbliża się do 70. No i w związku z tym, że my tak dużo podróżujemy, to dzieci również. I z Klarą byliśmy, ona chyba już w 18 krajach i może bardziej tak egzotyczne, no bo w Europie to wiadomo, byliśmy w Hiszpanii, byliśmy w Grecji, byliśmy z Klarą na Litwie, tak, także to tego typu miejsca. Natomiast z takich bardziej egzotycznych byliśmy na Maderze, na wyspie w Portugalii, byliśmy na Tajwanie, Singapur i Malezja, to już była taka podróż z Wojtkiem i z Klarą razem. Byliśmy w zeszłym roku, tak, dokładnie, w 2021 roku zdecydowaliśmy się spełnić takie swoje marzenie życia, co w sumie pozwoliła nam na to pandemia, bo oboje pracujemy w branży turystycznej i przez to, że mieliśmy taki przestój, to też mogliśmy się zdecydować na spełnienie marzenia życia. Wykorzystaliśmy nasze oszczędności, pojechaliśmy w półroczną podróż z dzieciakami, więc spędziliśmy 3 miesiące w Meksyku, miesiąc w Gwatemali, miesiąc w Ekwadorze i miesiąc w Peru. Więc to też była taka wyjątkowa dla nas podróż, Dzieciaki wtedy miały właśnie 3 i 5 lat, no i też chłonęły każdy, każdy, każdy moment tej podróży.
A co robicie, jak zachorują w takiej podróży takie małe dzieci?
Wiesz co, tak, po pierwsze bardzo ważne jest dobre ubezpieczenie, żebyśmy się czuli pewnie, zawsze wykupujemy ubezpieczenie u takiego renomowanego agenta i no, reagujemy. Zachorowały nam dzieciaki dwa razy bodajże w trakcie tej podróży. Raz mieliśmy konsultację z lekarzem przez w ogóle internet, bo to teraz już taki świat otwarty, że można nawet tak, więc mieliśmy konsultację z lekarzem przez internet, wysyłaliśmy mu zdjęcie gardła, opisywaliśmy nasze problemy. Wystawił nam oczywiście receptę i poszliśmy do sklepu wykupić leki. No a raz normalnie byliśmy w klinice, normalnie przyjęci, później ubezpieczyciel to wszystko rozlicza, tak? My płacimy na miejscu i wysyłamy rachunki do ubezpieczyciela i otrzymujemy zwrot tych pieniędzy. No na szczęście obyło się bez jakichś takich poważnych sytuacji, tak? Żeby, nie wiem, coś się skończyło szpitalem, czy jakieś złamania, to tego na szczęście nie mieliśmy. Mamy też dobrze zaopatrzoną apteczkę i takie leki typu przeciwgorączkowe, to zawsze mamy przy sobie i to sprawdzamy. Nawet szczerze powiedziawszy, to jak byliśmy chorzy, to było w Gwatemali i nie wiem na co, to było zwykłe przeziębienie, bo na pewno to nie był wtedy COVID, nie mieliśmy COVID-a wtedy, później po powrocie z tych wszystkich krajów, z tej całej podróży, po przejechaniu tylu tysięcy kilometrów dostaliśmy COVID, jak wróciliśmy do Polski po 2 miesiącach, więc jakby jakoś tak szczęście nam dopisywało, ale to po prostu było chyba wtedy w Gwatemali takie zwykłe przeziębienie.
A powiedz, co zabieracie w taką podróż? Jak się zabezpieczacie? Czy jakieś bierzecie szczepienia?
Tak, wiesz co, my zaszczepiliśmy dzieci na wszystkie szczepionki, takie oczywiście z kalendarza szczepień, czyli te wszystkie obowiązkowe, plus dodatkowo zaszczepiliśmy je na meningokoki, na żółtaczkę i na odkleszczowe zapalenie mózgu. Rotawirus, na rotawirusy zaszczepiliśmy. Także no generalnie tych szczepień zrobiliśmy <laughs> dużo, muszę przyznać, ale to nam się sprawdza, tak? I jesteśmy, dzieciaki dobrze, nie miały jakiegoś specjalnego odczynu poszczepiennego, więc to jest okej. No a jak się pakujemy? No to oczywiście z listą, wypisujemy wszystko, co musimy wziąć. I teraz tak, jak byliśmy w podróży przez pół roku i mogliśmy się spodziewać stref klimatycznych. Inaczej było w Meksyku, a inaczej było potem w Ekwadorze, gdzie już było dużo chłodniej. No to tak, mieliśmy dwa duże plecaki, bo łatwiej nam się przemieszczać z plecakiem na plecach, jeśli musimy podejść do jakiegoś autobusu czy gdzieś, niż z walizką, którą musimy ciągnąć na kółkach. Więc mieliśmy plecaki, w których na dnie były te ciepłe rzeczy, Każde z nas miało puchową kurtkę, czapkę, szalik, rękawiczki, to mieliśmy dla nas i dla dzieci. A na wierzchu wiadomo, ileś tam par bluzeczek, bielizny, spodenek krótkich, długich, wszystko to było tak poukładane mniej więcej. Oczywiście apteczka, kosmetyki, chociaż zawsze możemy coś dokupić na miejscu, jak się kończy, więc raczej się staraliśmy brać niewiele. I dodatkowo zabawki dla dzieci, bo <laughs> to nam stanowiło chyba normalnie 1/3 bagażu mojego męża. To był taki jeden wielki worek z zabawkami, zarówno tymi, które wzięliśmy z Polski, jak i takimi zabawkami, które kupowaliśmy na miejscu, bo to było jedyne, co kupowaliśmy, to od czasu do czasu po prostu dzieciakom jakąś zabawkę. No i tak, to mieliśmy to. Dodatkowo Klara miała taki swój mały plecaczek z jakimiś podręcznymi zabawkami, no i mieliśmy wózek dla Wojtka, bo on ma jeszcze 3 lata, miał tak naprawdę w podróży miał 2,5, 3, no to ten wózek był bardzo dla nas przydatny i to też było super, że jak sobie zwiedzaliśmy, to po prostu mogliśmy wszystkie nasze podręczne bagaże włożyć do tego wózka, także wieszaliśmy na nim plecak, pod spód wózka też wkładaliśmy jakieś torby, no i tak sobie po prostu chodziliśmy na luźno i tylko z jednym wózkiem. I zdarzało się też, że ten wózek naprawdę był u nas bardzo eksploatowany, bo wkładaliśmy dwójkę dzieci do jednego <laughs> wózka na niektórych momentach. Nie miał on jakichś kół terenowych, była to zwykła taka spacerówka, także no jakieś takie ambitne spacery górskie to po prostu mój mąż niósł Wojtka na plecach, na barana, a Klarcia zagadywana potrafiła zrobić kilometrów sporo, tylko trzeba było z nią rozmawiać. Ale tak na jakieś miejskie wycieczki, no to wózek nam się sprawdzał świetnie.
No a jak idziecie do Afryki, to jak takie dzieci małe reagują na taki upał?
Wiesz co, powiem Ci tak, ze swoimi dziećmi jeszcze w Afryce nie byliśmy, chociaż nie boimy się i możemy jechać jak najbardziej, tylko to też jest tak, że Afryka jednak generuje trochę większe koszty niż Ameryka Południowa. Natomiast upał w Afryce to jest trochę mrzonka, bo tak wcale nie jest. Teraz na przykład ja byłam, bo pracuję jako przewodnik w Kenii i mamy swoje biuro podróży, Tour de Family, organizujemy wyjazdy dla rodzin z dziećmi, więc byłam z dwoma grupami teraz w okresie wakacji i to jest okres, kiedy w Kenii jest pora sucha i chłodna, więc temperatura w Nairobi w ogóle wynosi 15 stopni. We wszystkich informacjach dla grupy piszę, Nairobi to jest stolica Kenii, piszę informację, żeby zabrać ze sobą kurtkę puchową, bo niektórym jest wieczorem chłodno. Na safari temperatura też wynosi około 20-22 stopni, to nie jest jakoś bardzo, bardzo ciepło. Więc tak naprawdę to nie jest tak, że w Afryce są wielkie upały.
Oczywiście na wybrzeżu jest trochę cieplej, ale też zdarza się taki sezon, w którym można pojechać, że jest całkiem przyjemnie. Natomiast taki najbardziej teren, gdzie byliśmy w takim upalnym klimacie z Klarą malutką, ona miała wtedy pół roku, jak pojechaliśmy do Indii, na południe Indii, do Kerali i tam faktycznie upał był ogromny. Więc no, staraliśmy się Klarę ubierać bardzo tak tylko w same opalacze, no ale jak dziecko miało pół roku, to ona faktycznie ma już taką specjalną swoją skórkę, że jednak się bardzo tak poci, tak? I staraliśmy się jak najczęściej po prostu wystawiać, gdzie to tylko możliwe, do cienia taką no, rozebraną, żeby się po prostu mogła ochłodzić. Natomiast miała potówkę, miała takie kropeczki od potu i też posypywaliśmy ją takim talkiem, żeby to wszystko złagodzić. Ale to były 5 dni w Kerali, kiedy tak było, a potem jak pojechaliśmy na Sri Lankę, bo następny tydzień spędziliśmy na Sri Lance, to temperatura już była dużo przyjemniejsza, już nie było tak gorąco i tak wilgotno, bo tutaj wilgoć i gorąc powodują, że jest po prostu najgorzej do wytrzymania. Więc jak byliśmy na Sri Lance, to już Klarze potówka przeszła i wszystko było okej.
A powiedzcie, co jecie? Na przykład, co wasze dzieci jedzą w takich podróżach?
Wiesz co, staramy się zamawiać wszystko i próbować wszystkiego, więc no tutaj jedliśmy bardzo, bardzo tradycyjne potrawy i warzywa, i tacos w Meksyku to jedliśmy na potęgę. Jeśli chodzi o dzieci, to one jedzą najczęściej takie wybiórcze elementy, czyli na przykład Klara, ona lubi mięso, więc takiego całego tacosa z cebulką i z tym plackiem kukurydzianym to nie zjadła, tak żeby ugryźć całego tacosa to nie, ale po prostu wybieraliśmy jej mięso na talerzyk i kurczaka czy wieprzowinę zjadała bez problemu. Często jemy pizzę, bo to można dostać na całym świecie, więc dla dzieci jest idealna. No i makaron bolognese, to też jest super dla dzieci. Ale szczerze Ci powiem, takie normalne zupy w Meksyku, tylko się pytaliśmy, żeby nie była ostra i wtedy jak jest nieostra, to dzieciaki też taką zupę z fasolki zjadały. Lubią jajka, tu mamy szczęście, bo jajka są serwowane na całym świecie, na śniadania wszędzie znajdziesz jajka, jajecznice, naleśniki, wszystko, więc to jest świetne.
Dobrze wiedzieć.
Tak, pancake'i, no to po prostu prawie na całym świecie, żeby no w każdym miejscu dostaniesz jajka, więc to jest super, dzieciaki uwielbiają. Owoce też lubią, więc jadły dużo owoców. I w miejscach, w których się zatrzymywaliśmy, czasem zdarzało się, że mieliśmy kuchnię. Więc ja wtedy, jak była kuchnia, to oczywiście gotowałam jakąś zupę pomidorową, czy właśnie piekłam naleśniki dla dzieci, więc też sobie tak radziliśmy.
A jak dziecko było małe, jak na przykład ta Klara była malutka, to w Indiach to wyobraź sobie, że do naszego walizki, bo wtedy mieliśmy taki program mniej aktywny, mieliśmy wynajęty samochód, to do walizki wzięłam słoiczki na każdy dzień. Jak dziecko ma pół roku, to tak naprawdę pytanie, czy się karmi piersią. Ja akurat karmiłam piersią i dodatkowo słoiczek taki z Polski zapakowany mógł być też dla niej dobry i takie jadła, aczkolwiek, i tu też jest taka ważna informacja, te słoiczki prawie wszędzie można kupić, bo to też jest tak, że prawie w każdym miejscu na świecie żyją dzieci, mamy i są i drogerie, i sklepy spożywcze i naprawdę w prawie każdym miejscu są te słoiczki tak samo jak u nas typu Gerber, Bobovita, bardzo, bardzo podobne, o podobnym składzie to wszystko można kupić, czy w Turcji, czy w Indiach, wszystko w sklepach było, także można.
A lodówkę przenośną też macie ze sobą?
Nie, nie mamy lodówki. Także tutaj, jeśli się zatrzymujemy w miejscu, jest lodówka, no to super, ale tak to jak nie ma, to po prostu korzystamy z restauracji czy z jedzenia w naszych tam pensjonatach, gdzie się zatrzymujemy i nie wozimy lodówki. Czasem jak jedziemy na, wiesz, takie wypady w Polsce, no to bierzemy sobie taką torbę chłodzącą, tak, żeby zwłaszcza na przykład jak wyjeżdżamy rano, to żeby mieć na lunch, na kolację coś w takiej torbie chłodzącej. No i też zdarza mi się brać ugotowany makaron i zupę na przykład pomidorową w termosie <laughs> dla dzieciaków i dla nas, nie?
A powiedz najczęściej, jakimi środkami transportu podróżujecie?
Wiesz co, wszystko. Samoloty i tutaj nasze dzieci przetrwały loty, wiesz, po 8 godzin.
No właśnie, chciałam cię zapytać, jak wasze dzieci w tych samolotach się zachowują?
Tak. Dają radę, wiesz, lecieliśmy na przykład taki chyba najdłuższy lot, jaki mieliśmy, to z Limy, z Peru do Madrytu. To był taki najdłuższy lot, chyba ponad 10 godzin. No tak, najlepiej jest jak śpią. No i część z tej podróży faktycznie śpią, a resztę to po prostu pozwalamy im być dziećmi, czyli po pierwsze, pozwalamy w samolocie oglądać bajki, jest podłączenie do telewizor na ekranie, są słuchawki, jak dziecko jest już takie jak 6 lat, to już dajemy słuchawki i można oglądać. Wiesz, zakazywanie bajek możemy sobie robić, nie wiem, w ciągu dnia w normalnym funkcjonowaniu, że dobra, dzisiaj było za dużo bajki, nie możesz, ale w samolocie po prostu to jest te 10 godzin, kiedy najlepiej mieć spokój, więc może oglądać bajkę częściowo. Oczywiście dziecko się bajką nudzi, ono nie da rady oglądać bajki przez 5 godzin, a 5 godzin spać, więc pozwalamy dzieciom też chodzić po samolocie. I to tak wygląda, że nasze dzieci po prostu sobie idą do toalety, do stewardesy, my często za nimi podążamy, ale też nie zawsze, czasami one po prostu
I nikt do was nie ma pretensji, Agnieszka?
przeszły się korytarzem. Wiesz co? Nie. Raz mi się zdarzyło, że miał pan pretensje za to, że dziecko szturchało jego siedzenie z tyłu, tak?
<laughs>
No kopało. No to oczywiście ja zwracam uwagę, proszę nie kop, Drugi raz mówię, proszę nie kop. No i wtedy wiesz, jak to jest. Często mama ma mniejszy szacunek niż obca osoba, więc najlepiej ja poprosiłam tego pana, żeby, czy możesz po prostu się odwrócić i powiedzieć do mojego dziecka, żeby cię nie kopało i zobaczysz, że zadziała, ale nie, pan był, nie, to jest twoja sprawa, ty powinnaś się tutaj zająć. Okej, no jakby wiesz, ja robię co mogę, trudno, dziecko kopie, nie ma zmiłuj, no ale można też poprosić stewardessę, tak, że mogę poprosić stewardessę i wtedy jak przychodzi taka pani w mundurze i mówi na przykład do dziecka zapnij pasy, bo dziecko się awanturuje, nie chce zapiąć pasów, a tu pani przyjdzie, powie zapnij pasy, albo powie tu z przodu siedzi pan, proszę nie kop siedzenia, to powiem Ci, że dziecko się od razu stosuje do tego. Więc ja polecam rodzicom, którzy mają problem z dzieckiem w samolocie, zawołać stewardessę i poprosić, żeby to ona dziecku zwróciła uwagę. Bo szczerze, dzieci do rodziców mają naprawdę niewiele, czasami niewiele szacunku w takich sytuacjach. Chociaż no różnie się zdarza, tak? No, oczywiście, że też się słuchają, ale czasami po prostu, no tak to jak to dzieci, nie? Więc taka stewardesa ma większą siłę przekonania.
A co jeszcze byście chcieli odwiedzić? Jaki kraj?
Wiesz co, tak naprawdę takim naszym marzeniem największym z mężem jest, może to jest może można powiedzieć moim marzeniem, wiesz co, moim takim największym marzeniem, no i myślę, że mojego męża trochę też, jest Uganda. Bardzo byśmy chcieli pojechać do Ugandy, ale tutaj czekamy na moment, kiedy dzieci będą na tyle duże, żeby pojechały na jakieś obozy, czy zostały tak wiesz, tak już może, no może nie same w domu, ale pojechały po prostu na jakieś obozy na dłużej i ze wsparciem znajomych czy rodziny, żeby tutaj pozwolić sobie na przykład na dwutygodniowy wyjazd, bo po Afryce podróżuję ja dość sporo, mąż też był w Afryce i ta Uganda nam się jawi jeszcze jako taki właśnie nieodwiedzony kraj. Tam jest taka najpiękniejsza i w sumie jedna z najdroższych atrakcji przyrodniczych na świecie, spotkanie z gorylami górskimi. Bardzo byśmy chcieli to przeżyć. To jest z tego, co czytam, co słyszałam, to jest po prostu jakaś magia. No i oboje kochamy góry. Z tą kondycją z roku na rok jest trochę gorzej, bo się <laughs> starzejemy, ale kochamy góry i mamy ciągle nadzieję, że uda nam się zdobyć szczyt Ruwenzori w Ugandzie, więc to by był taki wypad we dwoje. A tak rodzinnie, co jest naszym marzeniem, to tak ostatnio mi przyszło do głowy, że można by było pojechać pod namioty rodzinnie w takie trochę mniej dostępne tereny. Więc takie, na których nie ma innego środka jakby zakwaterowania. Więc przyszła mi do głowy wyspa Sokotra. To jest wyspa należąca do Jemenu.
Gdzie ta wyspa jest?
To jest wyspa, która należy do Jemenu.
Także Bliski Wschód. I tam jest bardzo ciężko dolecieć, są jedyne loty raz w tygodniu z Abu Dhabi, ale w związku z tym, że ja pracuję w branży turystycznej, wspomniałam Ci, to tam dochodzą do mnie czasami właśnie takie oferty, perełki. Właśnie ostatnio miałam okazję korespondować z człowiekiem, który organizuje takie treki namiotowe z namiotem, z trekkingiem, z przejazdem na mułach właśnie tam na Sokotrze i robi to też dla rodzin. Więc to myślę mogłoby być bardzo ciekawe. No i oczywiście marzy nam się też rodzinnie Kenia, safari z dziećmi, z tym, że tutaj, tak jak ja organizuję właśnie zawodowo wyjazdy dla rodzin z dziećmi na takie safari, to planujemy może na któreś ferie zimowe zrobić taki wyjazd, że jedziemy my jako rodzina, przewodnicy z dziećmi i możemy zebrać właśnie grupę rodziców z dziećmi czy dziadków z dziećmi, którzy będą chcieli do nas dołączyć. Wtedy to jest fajnie, bo taka, wiesz, odpowiedzialność za grupę rozkłada się między mniej Marcina, tak? Czyli na przykład gdyby potrzeba była taka, że ktoś się musi właśnie zająć naszymi dziećmi, no to jedno się zajmuje dziećmi, a drugie jest przewodnikiem dla grupy. I odwrotnie, możemy się zmieniać, to też jest fajne. Więc taka wyprawa rodzinna na safari nam się bardzo marzy, zwłaszcza że wiesz co, dzieciaki fantastycznie reagują na zwierzęta. Ja już to miałam okazję się przekonać, bo prowadziłam taką grupę, gdzie miałam, wiesz, siedmiolatkę, dziesięciolatka, jedenastolatkę i dwunastolatkę. I po prostu no, zwierzęta ich oczarowały. One się fantastycznie czuły w Afryce. Jeszcze dodatkowo jak się słucha tych opowieści o zwierzętach, jak one żyją, co jedzą, jak się zachowują, to dzieciaki to po prostu chłoną niesamowicie.
A oprócz podróżowania, czym się zajmujecie?
Wiesz co? No tak, mój mąż organizuje targi biznesowe, też turystyczne, więc też ma cały czas kontakt z turystyką. I to są takie niszowe targi, bo to nie są takie targi bardzo masowe, tylko to są targi dla turystyki biznesowej. Więc dla organizatorów takich wyjazdów motywacyjnych dla firm. I to są targi, które on organizuje 3 razy w roku. I każda tam organizacja tych targów, to się nazywa Meet the Bidder, i każda organizacja targów zajmuje mu powiedzmy jeden kwartał przygotowanie tego. Na takich targach on ma około 65 stolików, które są wynajmowane przez różnych ludzi z całego świata. Na przykład teraz te targi będą w listopadzie i jest bardzo silna reprezentacja Etiopii na przykład. Będzie wielu takich wystawców z Etiopii, którzy chcą promować swoje usługi turystyczne tutaj w Polsce. No a ja w styczniu tego roku, czyli już będzie 8 miesięcy, jak prowadzę biuro podróży właśnie Tour de Family. Takie kameralne, rodzinne biuro organizuje wyjazdy na zamówienie i dla rodzin, ale też dla par, dla grup przyjaciół. I w tym roku miałam 3 realizacje Dwie w Kenii i jedną w Meksyku, także takie wyjazdy na zamówienie przygotowuję. No i w listopadzie mi się też zbliżają kolejne dwie realizacje. Także tak to wygląda.
A co byś chciała, Agnieszka, na koniec dodać?
Ojejku, <laughs> co bym chciała na koniec dodać, żeby ludzie się nie bali podróży z dziećmi, żeby otwierali się na świat i tak naprawdę podróże to nie tylko właśnie cały świat, tak jak się nazywa nasz blog, Zwiedzaj cały świat, tylko też najbliższe podróże po okolicy. Bardzo wiele można odkryć w najbliższej okolicy swojej. Ja kiedyś wystosowałam właśnie taki apel do rodziców, że słuchajcie, jak będzie tak trochę chłodniej i wcześniej się zacznie robić ciemno, to spróbujcie z dzieciakami, tak powiedzmy o 19, kiedy się robi ciemno, kiedy jeszcze nie śpią, jest ten moment, wybrać się do lasu. Tak jak jest całkiem ciemno, jeśli możecie gdzieś podjechać do lasu albo przejść z domu, to zależy kto gdzie mieszka, ale tak, żeby było właśnie ciemno, bo jak wyjdziemy z domu w dużych miastach czy w mniejszych miejscowościach też, to zawsze mamy latarnię i zawsze jest trochę widno. A wiecie, jak dzieciom niesamowitą radość sprawia świecenie latarką i obserwowanie jakiejś przyrody po prostu, czy to kamyków, czy gałęzi, czy właśnie jakichś chrząszczy, które gdzieś tam chodzą w trawie, czy jakiś mrówek, żabek, po prostu jak one to uchwycą latarką, to jest zupełnie inaczej niż w ciągu dnia. I takie rzeczy można odkryć naprawdę w najbliższym swoim otoczeniu domu. My byliśmy w Ekwadorze i zabraliśmy dzieci w ogóle do jednego z takich najbardziej niedostępnych miejsc na świecie, do dżungli Cuyabeno. Tam jechaliśmy 10 godzin z Ekwadoru autokarem do stolicy i później płynęliśmy jeszcze godzinę łodzią, półtorej godziny nawet łodzią. I właśnie tam mieliśmy takie nocne safari. Było całkiem ciemno i dzieciaki chodziły z latarkami. I naprawdę tutaj jakieś takie większe rzeczy typu jakiś pająk to nie robił na nich już wrażenia, ale po prostu żaba, mrówki, no były zachwycone tym. Więc tak naprawdę takie coś można przeżyć w najbliższym otoczeniu swoim. No i jeszcze na koniec to też bardzo chętnie zaproszę do naszych social mediów. Tu masz nasze zdjęcie właśnie w tle, które mamy na Facebooku. Mamy Facebook, mamy Instagram, nazywa się Zwiedzaj Cały Świat. I dodatkowo prowadzimy kanał na YouTubie, który jest tak, powiedzmy tam nie ma jakoś bardzo dużo, ale mamy około chyba 10 filmików o zwierzętach. Ja opowiadam Klarze i Wojtkowi u nas w domu na kanapie, to jest zrobione też dodatkowo ze zdjęciami i takimi zabawami dla dzieci i opowiadam o słoniach, o lampartach, o gepardach, o wszystkich zwierzętach, które można zobaczyć takich egzotycznych na świecie. Więc tu też zapraszamy. Wystarczy wpisać Zwiedzaj Cały Świat i można nas znaleźć.
Agnieszka, dziękuję Ci, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Ja też dziękuję Ci, Bogusiu, za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich.